Partnerem merytorycznym programu jest białostocka firma Milklab. Wsparcie dla mam na etapie ciąży i karmienia. Audycja zawiera lokowanie produktu. Bobomania.
Dzień dobry, witamy wszystkich w naszej codziennej audycji Milklab Wsparcie dla mam w okresie ciąży i karmienia. Ja się nazywam Marta Guszcza, jestem z Milklabu, a jest dzisiaj ze mną położna pani Patrycja Glińska.
Dzień dobry.
Mam zasadnicze pytania, <laughs> które mogą uspokoić przyszłe mamy. Porozmawiamy dzisiaj o szkole rodzenia oraz o funkcji położnej środowiskowej. Czym jest szkoła rodzenia? Oczywiście słyszymy tę nazwę, rozumiemy jej znaczenie, ale czemu ona konkretnie ma służyć?
Szkoła rodzenia służy przede wszystkim edukacji przedporodowej, edukacji z zakresu ciąży, przygotowaniu do porodu, rodzicielstwa, opieki nad noworodkiem, karmienia piersią.
A kiedy jest ten moment w okresie ciąży kobiety, kiedy powinna ona zacząć myśleć o tym, aby się właśnie do takiej szkoły rodzenia zapisać? Czy to już od początku, czy też można sobie jeszcze troszeczkę dać spokój i przed samym porodem nauczyć się wszystkiego na tempo tak zwane?
Do szkoły rodzenia można się zapisać od 21 tygodnia ciąży. I tu każda kobieta może dołączyć od tego etapu, co nie znaczy, że nie można też później.
Jasne, ale czy tak wczesny zapis czemuś służy? Panie mogą jakiejś takiej większej rzeczywiście wiedzy nabyć? Czy są jakieś ćwiczenia, które szkoła rodzenia proponuje już w tym okresie?
To jest po prostu rozłożone na etapy, bo są zarówno i wykłady, jak i ćwiczenia i tutaj przyszłe mamy mają po prostu też wybór, na co chcą uczęszczać.
Kompleksowa opieka, jak widzę. A jaka jest funkcja położnej środowiskowej?
Położna środowiskowa jest też taką osobą, która również może przygotować do porodu, opieki nad noworodkiem, ale również jest to taka osoba, która towarzyszy kobiecie tuż po narodzinach, czyli przychodzi na wizyty domowe, instruuje w zakresie pielęgnacji nad noworodkiem, monitoruje przebieg karmienia piersią i wiele innych.
Procesów. Rozumiem, że i szkoły rodzenia, i tak samo położne środowiskowe dbają nie tylko o tą praktyczną stronę, przeprowadzają kobiety za rękę przez ten czas ciąży, ale również potrafią dać im wsparcie emocjonalne. Jaka jest ich funkcja właśnie w tym zakresie?
No myślę, że to przede wszystkim, ponieważ też kontakt z innymi mamami jest dla kobiet taki budujący. Mogą się wymienić doświadczeniami, same dla siebie są też wsparciem, ale też mogą przy okazji korzystać z profesjonalnego wsparcia ze strony właśnie na przykład położnych, tak.
A czy widziałabyś potrzebę kontaktu takiego stałego z położną środowiskową młodej, przyszłej mamy jeszcze przed rozwiązaniem, czy rzeczywiście od momentu porodu jest to opieka wystarczająca?
Położna środowiskowa tak naprawdę towarzyszy kobiecie przez cały okres ciąży, od momentu, kiedy pacjentka przyjdzie i tak naprawdę do samego rozwiązania i również po.
Bardzo często też w szkołach rodzenia już możemy się skontaktować z położnymi środowiskowymi. Zresztą w Milklabie również mamy kontakt zarówno z szkołami rodzenia, jak i z położnymi właśnie, które są wsparciem. Bardzo Ci dziękuję za te informacje. Myślę, że wiele mam się uspokoi, przyszłych mam oraz młodych mam i na pewno będzie to dla nich wsparcie.
Tak, warto wiedzieć, że jest taka możliwość skorzystania zarówno z edukacji w szkole rodzenia, jak i u położnej środowiskowej, bo nie wszystkie pacjentki o tym wiedzą.
A to bardzo ważne. Drogie mamy i tatusiowie, dziękujemy za wysłuchanie kolejnego odcinka naszego cyklu Bobomania, które powstaje przy udziale Milklab. Marta Guszcza, a moim gościem dzisiaj była pani Patrycja Glińska, położna.
Dziękuję bardzo.
Bobomania. Audycja zawierała lokowanie produktu. Partnerem merytorycznym programu jest białostocka firma Milklab. Wsparcie dla mam na etapie ciąży i karmienia.